Dzień dobry Państwu. Poczekamy jeszcze chwilkę. Na początek chciałem Wam coś udostępnić, nawiązać do porannej audycji. Widać ciemność. O. Poczekamy jeszcze minutkę. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o istotnym wydarzeniu na rynku złota, oczywiście w kontekście tego, co się teraz dzieje w Polsce, tym wielkim oszustwie, czy jak mówią wielkim oszustwie, ale mam nadzieję, że dojdziecie do wniosku, że to wcale nie jest aż tak wielkie oszustwo, a na pewno nie ma aż takiego potencjału. Zaczynamy 5 po piątej. Jeszcze chwileczkę. Czy mnie słychać? Equalizer działa, więc powinno mnie być słychać. Jeżeli ktoś ma ochotę o coś zapytać, to złotko poleciało, idziemy na 1250 w dół. Może i tak, zobaczymy. Srebro jest fajniejsze. Srebro lepiej spada niż złoto, póki co przynajmniej. Dobra, słuchajcie, mamy 17:05. Spóźnialscy będą mogli sobie odsłuchać. Na początku to, co Wam prezentuję, to jest nawiązanie do porannej audycji. Zacząłem się jąkać na temat zegarka Pierre Arpels PA49. To ma brzmieć PA49 Pierre Arpels. Nie wiem dlaczego miałem jakieś zamroczenie chwilowe. Tu Wam już pokazuję tą biżuterię, o której mówiłem, biżuteria Touchwood, czyli ta odnosząca się właśnie do dobrych duchów mieszkających w drzewie i które miały niby oddziaływać przez skórę na człowieka i miały być takimi duchami ochronnymi. No i tak jak widzicie na reklamie Van Cleef & Arpels są tutaj pierścionki. Tutaj jest pokazany typowy Art Deco zegarek wykonany z drewna. No i tutaj jakieś elementy wykończenia tej tasiemki właściwie, czy sznurówki, to też są drewniane. Ciekawy pomysł. Nie myślałem, że Tak jak mówiłem, myślałem, że tylko oni to produkowali, a okazuje się, że inne firmy, tak pokazywałem Wam Boucheron również drewnianą biżuterię produkował. O zegarkach Van Cleef & Arpels zrobię oddzielny materiał. Chyba to nie będzie na żywo, tylko to po prostu będzie materiał nagrywany w studiu. Dobra, a teraz zacznijmy sobie od największego przekrętu na złocie w historii. Taki przekręt miał miejsce mniej więcej w połowie lat 90. Podobno 6 miliardów dolarów zostało zdefraudowanych. I podlinkuję w komentarzach do tego, znaczy nie w komentarzach, tylko w opisie filmu podlinkowałem do innego materiału po angielsku, który o tym opowiada. Oprócz tego można jeszcze znaleźć dużo audycji na temat tego zdarzenia, no, ponieważ jest to dość spektakularne. I od czego się zaczęło? Zaczęło się od firmy Bre-X, która kierowała się badaniami pewnego geologa, który nazywał się Michael de Guzman, który znalazł w dżungli na Filipinach gigantyczne złoże złota. To znaczy na początku było wiadomo, że po prostu znalazł złoto. On tam łaził po dżungli i wykonywał wiercenia. Następnie oddawał rdzenie z tych wierceń do laboratorium, w którym wykonywano badania metodą kupelacyjną. No i tam na obszarze, który on badał, wyszło, że w pewnym miejscu jest warstwa złota, znaczy warstwa złotonośna, która ma kilka gramów złota na tonę. Wychodziło, że to byłaby największe złoże złota znane ludzkości, jeżeli chodzi o zasobność. No i ponieważ on miał takie dobre wyniki, on się zwrócił właśnie do tych właścicieli tej spółki wydobywczej Bre-X. Prezesami był David Welsh i John Felderhof. No i oni zaczęli robić te wiercenia tak, żeby dokładnie oszacować to złoże. Zaczęli robić te wiercenia na dużą skalę. Oczywiście przewodził temu de Guzman i wyniki były doskonałe. Znaczy to wyniki potwierdzały to, co się działo. W międzyczasie JP Morgan Prowadził sprzedaż akcji i obligacji firmy Brex, czy Bre-X, bo to chyba Bre-X się wymawia. No i sprzedali tego naprawdę grubo. Wychodzi, że właśnie za mniej więcej 6 miliardów dolarów upchali tego na rynku inwestorom, którzy chcieli zainwestować w złoto, ale pośrednio przez spółkę wydobywczą. No i cóż, no jak już miało dochodzić do czegokolwiek, to tam jakieś próbne wydobycia zaczęto prowadzić, ale wyniki nie były tak dobre, jak wynikało z badań. No i wysłano audytora, który miał sprawdzić, ponieważ sprawdzić te badania, czy to jest wszystko prowadzone zgodnie z technologią, czy wyniki są poprawne, czy nie ma tam jakichś błędów systematycznych, się nie powkradały w tą analizę. Ponieważ zwyczaj jest taki, że jeżeli robi się odwiert, to rdzeń z tego odwiertu tnie się na pół. I po przecięciu rdzenia odwiertu na pół, połowę się mieli, dzieli na odpowiednie warstwy mieli i te warstwy się wysyła ten materiał wysyła się do laboratorium, które wykonuje analizę ogniową, a druga połówka zostaje w firmie, jest plombowana, opisywana, z którego to odwiertu i tak dalej, po to, żeby można było ewentualnie w przyszłości sprawdzić. De Guzman w ogóle tego nie przestrzegał, on nie trzymał tych odwiertów, miał tylko po prostu niszczył resztę, znaczy wszystko mielił, wszystko wysyłał, to co mu nie było potrzebne wyrzucał. No i w takim razie audytor, który stwierdził, no, że on wykona odwierty w tych samych miejscach. Po prostu miał mapy, z których wynikało, gdzie było wiercone, no i zaczął tam wykonywać odwierty swoje własne, no jakie wykonywał i wysłał do laboratorium. Okazało się, że w tych odwiertach, w tych rdzeniach w ogóle nie ma złota. No i dlaczego tak się stało? Jak to zostało osiągnięte przez de Guzmana? On osiągnął to w ten sposób, że przychodził zawsze do pracy w obrączce. Tylko że to nie była ta sama obrączka. Za każdym razem codziennie to była inna obrączka i on swoją obrączkę szlifował pilnikiem tak długo, aż nie uzyskał takiej zawartości w zmielonym fragmencie rdzenia odpowiadającego jakiejś warstwie, takiej zawartości złota, która by odpowiadała temu, co mniej więcej wychodziło w tych badaniach. W ten sposób oszukiwał przez kilka lat.
I stworzył taką właśnie mapę złoża, które dawało się oszacować na jakieś gigantyczne ilości kruszcu zawartego w tych aluwiach, bo to miało być złoże aluwialne z tego co pamiętam. No i tam oględziny mikroskopowe, co prawda tam pokazywały, że to złoto wygląda jakoś dziwnie, jakoś inaczej niż zwykle, niż powinno wyglądać, ale on w pewien sposób potrafił się z tego wykręcić, potrafił wyjaśnić, dlaczego to tak jest, że to złoto wygląda inaczej niż zwykle złoto, które się znajduje, takie drobiny czy samorodki złota znajdowane w złożach właśnie aluwialnych. No i cóż, no, w momencie, jeszcze tuż przed wizytą tego audytora, który miał sprawdzić jego pracę, oczywiście, żeby jeszcze dać sobie trochę więcej czasu, spalił całą siedzibę, to biuro terenowe, w którym on pracował i w którym było wszystko. On to po prostu podpalił, znaczy zasadniczo nie wiadomo, kto to podpalił, no ale wszystkie ślady prowadzą do niego. No i oczywiście jak prawda o tym wyszła na jaw, przedostała się do prasy, no to firma zanotowała gigantyczne bankructwo, gigantyczna wyprzedaż akcji z rynku, no i firmę trzeba było zamknąć. Znamienite jest to, że na kilka dni przed ujawnieniem tego, że tam nie ma złota, pan Welch razem z żoną sprzedali akcji za 55 milionów dolarów. Drugi wspólnik, czyli John Felderhof, sprzedał akcję za 70 milionów dolarów. De Guzman nie wiem, ile akcji sprzedał, nie dotarłem do takiej informacji. W każdym bądź razie on też się na tym dobrze dorobił. No i kiedy leciał ostatni raz, tutaj właśnie zaczyna się dziwne zdarzenie, dlatego że miał ostatni raz polecieć do pracy albo wracał do pracy z jakiegoś tam urlopu. To już było wtedy, kiedy było wiadomo, że stały się tam różne rzeczy. On wracał śmigłowcem, znaczy leciał do pracy śmigłowcem, przy czym, jak tam relacjonowali świadkowie, przyleciał śmigłowiec z zupełnie inną załogą niż zwykle. Po prostu przylecieli po niego zupełnie inny pilot, zupełnie inny oficer. A zawsze było tak, że przez cały czas on zawsze latał z tą samą załogą. No i nie wiadomo kiedy, tylko że pilot nie zauważył, jak to się mogło stać, że de Guzman wypadł, wyskoczył lub wysiadł z tego śmigłowca.
Nie wiadomo gdzie, bo pilot się zorientował dopiero tam po półtora godzinnym locie od momentu, kiedy ostatni raz widział, że ten geolog siedzi na tylnych siedzeniach w śmigłowcu. No i też dziwne zdarzenie jest takie, że bez żadnego GPS-u, no bo wtedy jeszcze nie było GPS-ów, to był 90 bodaj szósty rok. Wtedy jeszcze nie było takiej technologii dostępnej. Znaleziono jego ciało błyskawicznie, bo chyba na drugi albo na trzeci dzień. Znalazła to oczywiście armia. Nie pokazano tego jego ciała, tylko był komunikat, że armia znalazła i że tam ciało zostało skremowane. Więc trochę taka dziwna historia. No ale cóż, no, ludzie stracili pieniądze, no, zarobili tak, zarobił zarząd, zarobił człowiek, który oszukał, jeżeli to przeżył, no jeżeli nie przeżył, no to miał z tego niewiele, tylko kilka lat do ostatniego życia. No ale stracili klienci, stracili inwestorzy. I chciałem Was właśnie przestrzec przed inwestowaniem w spółki wydobywcze, bo nigdy nie wiecie, kto defrauduje w takiej spółce pieniądze. Co prawda mówi się, że dobrze jest spekulować na spółkach wydobywczych, jeżeli przewidujecie wzrosty cen kruszcu, to wtedy lepiej zamiast kupować kruszcu na giełdzie, tą papierowego złota na giełdzie, to lepiej kupić akcje spółki wydobywczej, bo one pójdą do góry szybciej i bardziej niż złoto, ale zaraz potem te notowania, z reguły te notowania spadają. To spadają bardzo, także zostają sprowadzone do mniej więcej poprzednich poziomów, czyli tych, które były przed wzrostami. Po prostu w każdej spółce, nad którą wy nie macie kontroli, w której macie mniej niż w każdej w ogóle firmie, w której wy macie mniej niż 51% akcji, zawsze jest jakiś zarząd, który jest gotowy w każdej chwili zdefraudować każdą ilość pieniędzy w postaci wypłat dla siebie, premii, jakichś różnych, różnych dziwnych operacji, wyprowadzić te pieniądze tak, żeby nie zostało dla inwestorów. No i to właśnie widać na wykresach. Także gwałtowny wzrost ceny złota powoduje, ciągnie ze sobą gwałtowny, jeszcze bardziej gwałtowny wzrost ceny spółki wydobywczej, a potem złoto zostaje na wysokim poziomie albo dalej idzie do góry, a spółka wydobywcza spada, no bo tam już zarząd się zorientował, że jest więcej kasy, więc można ją wypłacić sobie nawzajem, no bo oni tak wspaniale pracują, bo złoto idzie do góry, więc im się należy. A inwestorzy zawsze zostają z papierami i to za każdym razem się tak kończy.
Mówię o tym teraz specjalnie, dlatego że no to, co się stało w Polsce, no to widzicie, to słyszycie sami. Ludzie zostali oszukani właśnie przez swoją naiwność, że wierzyli w to, że można nie wiadomo komu wysłać wszystkie pieniądze swojego życia, wszystkie swoje oszczędności i że on nam przyśle złoto o 100 złotych taniej niż gdzie indziej można kupić za gotówkę z odbiorem od ręki. To jest strasznie dziwne, słuchajcie, naprawdę to jest coś nieprawdopodobnego. Myślałem nawet tak o tym, że porównuję sobie to, tak żeby sobie to zracjonalizować takie zachowanie. Po prostu nie potrafię za bardzo, ale chciałem to porównać do loterii. Wyobraźcie sobie, że gracie w lotto. Jeżeli gracie w lotto i płacicie kilkanaście złotych za los, czy może kilkadziesiąt, jeżeli kupicie kilka tych losów, no to okej, to są pieniądze, które możecie stracić, bo znacie zasady i raczej się traci. Ma bardzo małe prawdopodobieństwo jest, że wygracie ten milion złotych obiecany, czy kilka milionów, jeżeli będzie kumulacja. Ale wyobraźcie sobie, co by było, gdyby proporcje były odwrotne, żeby nie płaciliście kilkadziesiąt złotych za losy, tylko za losy musielibyście zapłacić na przykład 900 tysięcy złotych. No, przy dokładnie takich samych warunkach, czyli płacicie 900 tysięcy i z tym samym prawdopodobieństwem być może wygracie milion. Czy ktoś chciałby w taką loterię grać? No, myślę, że nie, a właśnie to robią ludzie, którzy naiwnie wysyłają pieniądze tym tak zwanym mennicom za złoto z odbiorem na termin. Po prostu oni ryzykują oszczędności życia w zamian za 100 złotych, może 200 złotych, może 50, może 150. To jest coś nieprawdopodobnego. Nie bardzo sobie mogę wyobrazić poziom naiwności tych ludzi albo poziom chciwości, no, bo to kompletnie mi to z niczym nie koresponduje. Mając na uwadze to, że jeżeli człowiek ma do wydania nawet powiedzmy milion złotych, czyli do kupienia 100 uncji, około 100 uncjowych monet, to w ciągu kilku dni chodzenia po mieście będzie w stanie je kupić za gotówkę w różnych miejscach, w sklepach numizmatycznych, w lombardach, czasem w sklepach z biżuterią i oczywiście w sklepach ze złotem inwestycyjnym również. I nie ma z tym żadnego problemu. Nie ma potrzeby ryzykować wszystkiego, co się ma za 100, 200 czy 300 złotych. Przy czym nawet biorąc, że to jest 100 sztuk do kupienia i można 100 zł zaoszczędzić, no to jakie to są pieniądze w porównaniu do całości? Nie wiem, skąd ludzie są aż tak chytrzy. Tak mówię, nie potrafię sobie tego sam zracjonalizować. Mamy jakieś pytanie. Dokładnie odwrotnie. Spółki działają jak dźwignia, ale to inwestowanie dla cierpliwych. Spółki działają jak dźwignia. W jaki sposób spółka, proszę mi wyjaśnić, w jaki sposób spółka działa jak dźwignia, skoro spółka przepala kapitał w procesie wydobywczym? W jaki sposób? Bo nawet patrząc znowu na spółkę wydobywczą na De Beers, prawda? De Beers dobrze im się działo, tak długo, dopóki kontrolowali i wtedy było ok. W momencie, kiedy oni kontrolowali całą sprzedaż, było w porządku. W momencie, kiedy kontrola się wymknęła się całkiem, bo rynek się podzielił na dwie części, czyli to, znaczy na więcej części, ale powiedzmy to kontroluje De Beers, to jest jedna duża część rynku i druga duża część rynku, równoważna jej, to jest to, co kontroluje Alrosa, która już nie może korzystać z tradingu organizowanego przez De Beers z powodu sankcji. I nagle się okazuje, że ta firma przestała działać. W tym momencie była jakaś informacja, że De Beers sprzedała złoża żelaza, które gdzieś tam miała. No dlatego, że po prostu ją chcą okroić ze wszystkiego, co wartościowe, zostawią wydmuszkę i tą wydmuszkę żelazną, czyli zapewne inwestorom na giełdzie. Więc nie rozumiem tego, dlaczego spółka wydobywcza ma działać jak dźwignia. Chyba nie dostanę odpowiedzi, bo już chwilę gadam i się nie pojawiła. Dobra, ponieważ wyczerpałem temat, który chciałem dzisiaj omówić, to będę kończył, że nie pojawia się nic więcej. Oglądnijcie sobie materiał, który w komentarzu, oglądnijcie sobie inne materiały, jeżeli wpiszecie Brex, Gold Scam, możecie wpisać De Guzman, to się pisze DE, tak, DE, drugie słowo De Guzman, Guzman, to na pewno znajdziecie jakieś materiały dotyczące tego wydarzenia. Tego jest dużo i na różnym poziomie dokładności jest omawiany ten cały przekręt. Jeżeli ktoś ma cierpliwość, jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, no to no to bardzo proszę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania albo nasuną się Wam już po zakończeniu transmisji, to proszę umieszczać je w komentarzach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.